Dzień dobry, dzień dobry, witamy w odcinku 1 maja i szczupaki w wykonaniu niezatapialnych. No, myślałem, że coś mam, to przyhaczyłem.
Olympic.
<laughs> No dobrze. Dobrze.
Też zrobimy.
<laughs> Kurde, jakiś syf mi się tu zahaczył.
Może na
Nie. Płyniemy tu na róg. Obrzucamy ten róg. Powoli, bo będziemy płynąć na prangownię. Kurde, zobacz. Albo grubo, albo wcale. Zastawa bajt. Zobowiązuje koszulka. Koszulka zobowiązuje.
Dobra.
Siódemka do zbrojka. Kurde, na full moona. Panie, co jeszcze dzisiaj? No ale tu nie ma, nie? Ole, zobacz, chodzi. To za ciężkie. <laughs> Za ciężka guma do tej wędki. Nie no, płyniemy chyba prosto na prangownię, co? Nie będziemy ten. Ja mogę jedynie w trollu rzucić. Zestawę. I będę tak przepłyniemy tu. Bez sensu, tam sobie obrzucimy tą całą zatokę. No. Tysiaczka za dobę. Możesz sobie wynająć. Ośmioosobowy.
No,
<laughs> I basen tam jest u góry też, nie?
będzie trochę taniej.
Siedzi. To jest szczupak. Ale nie wiem, czy to szczupak, czy okoń.
Czy jest majowa ryba pierwsza? <laughs> Nie potrzebuję, bo to nie jest wcale duża ryba. O kurde. Ale byk. Dawaj, bo jak się zepnie, to nie będzie zdjęcia. A z majowym musi być pierwsze zdjęcie. Jakie ty mi zrobisz? No ja. No wyciągnę, no. Ej. Sam se nagram. Pierwszomajowy, pierwszy. Dobra. Okonek zaliczony. Szczupak zaliczony. Szczupak wypuszczany. O, nie chce iść. Nie, on zaraz bujnie. O, no już bujno. Bujnie.
Tata.
No ale co, do mnie masz proszę, ale do mnie masz pretensje, że co?
No.
No. No to spadałem ci w podbierak, no co? No ładnie.
Ładny był, no ładny.
No. No. Kurde. Co ja mam tu założyć, żeby to wzięło?
Nie powiedziałem, liczy to odpowiednio, ale sam nie mam pojęcia. Kolorówka jest.
O. No, to ja mam za mały hak.
Jest ten kolor gotowy i mam rybę.
To rybę czy zaczep? Zaczep. Kurde, no fajna ta SQS. No. O, ale mi sieknął, pa.
Mówiłem, załóż jaskółkę.
Ale mi walnął.
Masz to nagrane nawet.
O, mi sieknął. Ale mały. Nie, super. Jeszcze się wypnie, bo jest słabo zapięty. No, idzie jak zdechlak.
Jak zdechły bik idzie.
Daj to chwilę.
Pięcio? Szału nie ma, nie? Ale 1 maj jest.
No,
Dobra, to powoli będziemy płynąć. Siedzi.
O, ten może być fajniejszy.
Nie. Ale jest.
No to co no?
Nie, ty mi podasz.
Nie, ja nie mam.
Zobacz.
Ja tam karpia miałem.
Wszystkie takie są. Wszystkie takie. Normalnie jakby ten. No, ładnie teraz.
Dobra, to pasja.
Wypiąć tego wypnę bez problemu, tylko czy ja ten... O Boże, może nie. No, no dobra, synek, jak tam z tym zdjęciem?
No,
Tu?
tutaj.
Ale to kurde smrody jakieś. Ale masz, bo ty robisz ładne zdjęcia. Ułożysz się jeszcze raz. Pierwszomajowy. Kurde, jakie smrody, co? Szczupaki są na 14,8. Dobra, złowiliśmy 3 szczupaczki. Spiął się fajny okoń Hubertowi. Marek. Co złowiłeś, Marek? <laughs> Marek miał okonia. I tak się kończy pierwszy dzień maja dla nas, więc zobaczymy, co będzie jutro. Witamy serdecznie, 2 maja, majówki, ciąg dalszy. Dzisiaj klasę pokazał team bezrybni. Team bezrybni, zobaczycie, jaką nam pokazał klasę i lekcję. Ja jestem bez brania na chwilę obecną i praktycznie już kończymy, więc tu się nic nie wydarzy, więc oglądajcie, co się wydarzyło drugiego dnia maja. Team bezrybni skasował nas do zera.
8. 8 do 0. Za dużo nie nagrałem, bo dopiero mi się kamera włączyła. Jak ten. Ale jest. Ładny. Ładny, nawet ma wymiar. Za szybko ciągniesz, bo ja nie mogę nic nagrać.
To są na motyle.
Ej. To na motyle, Kasiorek.
Patrz, jak podróbki z AliExpressu działają.
O, to jest dobry. Nie. Do dupę. Ale. No. Ale wiesz, tak bokiem się ustawił. Bokiem się ustawił. Kupon. On się nie liczy, on na masło jest. Tak? On ma 40... Nie, poczekaj. 51. To zapnij. No, lżejszej główce porzucam. Siedzisz?
No.
O, i tak to bez ryby.
Jak się Karol robi, nie?
Tak to bezrybni pokazują nam dzisiaj, jak ten, jak się łowi szczupaki. Brak słów. Ja na pusto. Rybni. Nie dają nam szans dzisiaj. Patrzcie, jak Mareczek tutaj łowi. O, jeszcze się wypiął. O, czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze się wypiął. Czekaj, bo... O, pięknie, po deszczu. Powinny, kurde, walić. Szczupaki powinny walić.
Strzelaj tu. Chłopaka. Pięta.
No bo one to siedzą w tym rowku.
Nie podwisi.
Ja na tą płotkę jeszcze nigdy nic nie złowiłem. Na tą co łowię, no. O. O też.
Jest. No. Siedzi. No może zrobić. Jak ciągnę. Ale to było dobre. Ja na tą płotkę nigdy nie zdążyłem, ale mały. Ale jest. To sieknął jak... Zobacz. Biznesmen. Yes. No normalnie piźmak. Mały. Dawaj go tak. Ja go nagram. No leć, chłopie, leć. Bujaj się. Bujnij się. Nie, nie, on się bujnie sam. On się bujnie. Bujnie, bujnie, bo on się buja. Patrz. No dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. O kurde! A, 30. Leci do wody. Leci do wody 30. Ach, poszedł jak. Jest. Nie, jest ryba. Jezu, jak połknął. Całą gumę. Ładny. Oh. Śmigaj, śmigaj. Ta pogoda 3 maja. Zaczynamy. Zaczynamy kolejny, kolejny, kolejny dzień naszej majówki. Zobaczymy, co tutaj dziś wpadnie. Dziś jestem sam. Będę tutaj sam walczył. Zaczynamy, słuchajcie, zaczynamy. Co trzeciego stwierdziłem, że to chyba taki nieudany będzie dzień, ale jeszcze na sam koniec przydzwonił jakiś szczupak. I to taki całkiem ładny. Taki całkiem ładny szczupaczek przydzwonił. O.
Patrzcie, no zdecydowanie 61 cm. 61 taki z jeziora Skarlińskiego, taki majowy szczupaczek. No jest fajny. Fajny, przepiękny, jak na maj. No cóż można powiedzieć. Wyprawa taka, no udana, no. Całe te 3 dni maja codziennie się coś trafiło, więc teraz już wypuszczamy naszego gagatka. Oj. Aż mi sam wyskoczył z ręki, ale popłynął ładnie. No patrzcie, okonek. Mały okonek, ale się zainteresował, zobaczcie. Zainteresował się. Taki. O, to tak bym powiedział nawet, że pierwszy mój na Skarlinie. Pierwszy na Skarlinie taki okoń na ultralighta. Ładny, ładny, pierwszy to cieszy, nie? Cieszy, fajny okonek. Aż normalnie szok. Ej, drugi raz, słuchajcie. Drugi raz, słuchajcie, mam branie na tą samą gumę. Wczoraj miałem, o, siedzi szczupak. Wczoraj miałem branie na Piotra Jezieckiego gumę i dzisiaj, zobaczcie, kolejny. Nie wiem, co się dzieje, ale jeszcze chyba nawet nie mam podbieraka. Bije ładnie głową. Szczupak. To całkiem taki przyzwoity. No nie, no może nie przyzwoity. Bierze, najważniejsze, że coś bierze. Coś się nadaje. Waleczny, mały zarybieniowy szczupaczek. Więc dzisiaj tylko i wyłącznie takie. Jeszcze szczupaczek. Jest dobry. Może nie dobry, ale fajny. Muszę troszkę odpłynąć. Jest dobry szczupak. Zgadnijcie na jaką gumę. Wiadomo, na Sparrow Bite. I to jest właśnie to. Sparrow Bite'cik, jest szczupak. O, ale piękny szczupak. Zobaczcie. Na sparrowka. Oj, jeny. Jaki ładny. Ale.
Ale piękny szczupak. Ale jest piękny. Ole kluska. O, to jest 80 centów. Patrzcie. Patrz, parołek. Co to za klucha jest? Piękna mamusia. Uuu. Piękna mamusia, tylko że tatuś nie ma podbieraka. O Boże. Pod ogona muszę go. Uciekaj. Ojej. Mam nadzieję, że się nie wypnie. No patrz, nie mogę go podebrać, ale jaja. Ale jaja. Ej, nie mogłem go podebrać. Ale jaja. Przepiękny szczupak. Kończący wyprawę majową. Ale piękny. O, zobaczcie. Za chwilę go mierzymy. Piękny szczupaczek. Piękny szczupaczek. Zobaczcie. Dokładnie 80 cm. I słuchajcie, złamał mi podbierak i uciekł. Dobrze, słuchajcie, kończymy, już wieje mocno, pogoda się zmienia, zobaczcie za mną te chmury. Trafił się szczupak 80 cm. Fajny, fajny na zwieńczenie tego weekendu majowego, więc weekend majowy, ostatni dzień, ostatnia ryba. Fajna, fajna ryba, 80 cm, jak na tą wodę i jak na weekend majowy, to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Nie pamiętam, kiedy ostatnie lata udało mi się taką większą rybę złowić, więc jest fajnie. Już teraz kończymy. Słuchajcie, obserwujcie Niezatapialni Fishing Team, dajcie znać, napiszcie w komentarzu też, ile wam się udało, czy coś wam się udało złowić, może jakiegoś fajnego, fajnego wielkiego szczupaka złowiliście. Też czekam, też jestem ciekawy, jak tam jest u was na waszych wodach. Moje jezioro Skarlińskie, no jak widzieliście, dało nam kilka szczupaczków. W ostatni dzień wpadł największy, 80 cm, więc cieszymy się. Zapraszamy, subskrybujcie kanał, zapraszamy Was do oglądania. Jeżeli Wam się coś nie podobało, napiszcie, jeżeli Wam się coś podobało, też napiszcie. Bierzemy wszystkie uwagi na klatę, będziemy się doskonalić. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia na następnej wyprawie.